Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z tego zielonego, pełnego pokrzyw zakątka. Skryłam się tutaj przed możliwym deszczem i przed wiatrem. Kochani, rozpoczęliśmy kolejny dzień naszej ziemskiej pielgrzymki. Każdy z nas jest w drodze i każdy z nas jest w jakimś określonym punkcie tej drogi. Coś mamy za sobą, coś już przeżyliśmy, czegoś doświadczyliśmy i to wszystko, co się w naszym życiu do tej pory zadziało, doprowadziło nas właśnie w to miejsce, w którym się znajdujemy w dniu dzisiejszym. I może niektórzy z nas świetnie się czują w tym właśnie miejscu, w tym właśnie punkcie swojego życia. A może są wśród nas tacy, którzy chcieliby coś zmienić, którzy myślą sobie, patrząc na swoje przeszłe życie, nie, ja tak nie chcę dalej żyć, nie, to nie dla mnie, to mnie doprowadziło w takie miejsce, które nie jest dla mnie dobre, nie chcę tego więcej robić. Oglądamy się za siebie i myślimy, nie, tego nie chcę, chcę czegoś innego. Ale czego, moi drodzy? Jakże ważne jest to, aby nie tylko wiedzieć, że się czegoś nie chce, ale wiedzieć, czego się chce i jak dojść do tego miejsca, w którym się pragnie być. I moi drodzy, dzisiaj będzie trochę o tym, o tym, jak przeżywać te nasze trudne sytuacje, te nasze trudne doświadczenia, to, że w naszym życiu jest coś, czego nie akceptujemy, czego nie chcemy, jak to wszystko przeżywać w relacji z Bogiem, czego Bóg nas uczy w takich właśnie trudnych sytuacjach. Posłuchajcie najpierw pierwszego czytania z Księgi Rodzaju. Saraj, żona Abrama, nie urodziła mu potomka. Miała zaś niewolnicę, Egipcjankę imieniem Hagar. Rzekła więc Saraj do Abrama: ponieważ Pan zamknął mi łono, abym nie rodziła, zbliż się do mojej niewolnicy, może z niej będę miała dzieci. Abram usłuchał rady Saraj. Saraj, żona Abrama, wzięła zatem niewolnicę Hagar, Egipcjankę, i dała ją za żonę mężowi swemu, Abramowi. Gdy już minęło dziesięć lat, odkąd Abram osiedlił się w Kanaanie. Abram zbliżył się do Hagar i ta stała się brzemienną. A widząc, że jest brzemienna, zaczęła lekceważyć swą panią. Wtedy Saraj rzekła do Abrama: przez ciebie doznaję zniewagi, ja sama dałam ci moją niewolnicę za żonę, ona zaś, czując się brzemienną, lekceważy mnie.
Niechaj Pan będzie sędzią między mną a tobą. Abram rzekł do Saraj: przecież niewolnica twoja jest w twojej mocy, postąp z nią, jak uznasz za dobre. Saraj upokorzyła Hagar. Wtedy Hagar od niej uciekła. Anioł Pański znalazł Hagar na pustyni u źródła przy drodze wiodącej do Szur i zapytał: Hagar, niewolnico Saraj, skąd przyszłaś i dokąd idziesz? A ona odpowiedziała: uciekłam od mojej pani, Saraj. Wtedy anioł pański rzekł do niej: wróć do twej pani i pokornie poddaj się pod jej władzę. Po czym anioł pański oznajmił: rozmnożę twoje potomstwo tak bardzo, że nie będzie można go policzyć. I mówił: jesteś brzemienna i urodzisz syna, któremu dasz imię Izmael, bo słyszał Pan, gdy byłaś upokorzona. A będzie to człowiek dziki jak onager. Będzie on walczył przeciwko wszystkim i wszyscy przeciwko niemu. Będzie on utrapieniem swych pobratymców. Hagar urodziła Abramowi syna i Abram nazwał zrodzonego mu przez Hagar syna imieniem Izmael. Abram miał lat osiemdziesiąt sześć, gdy mu Hagar urodziła Izmaela. Kochani, dzisiaj moją uwagę przykuła ta niewolnica Hagar. Zobaczcie, Saraj, żona Abrama, wpada na taki pomysł, aby oddać Abramowi swoją niewolnicę za żonę i aby z niej zrodziło się potomstwo dla Abrama. I Abram wchodzi w to. Rzeczywiście zbliża się do niewolnicy Saraj, do niewolnicy o imieniu Hagar, no i ona staje się brzemienną. I to powoduje, że ta niewolnica unosi się pychą, że zaczyna lekceważyć swoją panią, no bo ona nosi w sobie potomka Abrama, a Saraj nie może. Saraj ma zamknięte łono. I Saraj przedstawia tą całą sprawę swojemu mężowi, a on mówi, no uczyń z nią tak, jak ty chcesz, ona jest w twojej mocy. No i wtedy Saraj upokarza Hagar i Hagar ucieka od niej. Czyli można powiedzieć, że ta ucieczka Hagar jest spowodowana jej zachowaniem, że Hagar sama sobie zgotowała taki los, bo się wynosiła ponad swoją panią, bo się unosiła pychą, bo ją lekceważyła. Ale zobaczcie, Hagar znajduje się w bardzo trudnej sytuacji, błąka się gdzieś tam po pustyni, nie wie, co ze sobą zrobić i wtedy spotyka ją anioł pański. I on zadaje jej takie pytanie: Hagar, niewolnico Saraj, skąd przyszłaś i dokąd idziesz? A ona mu odpowiada: uciekłam od mojej pani Saraj. Czyli ona mu udziela tylko odpowiedzi na pytanie, skąd przyszłaś, ale już nie mówi, dokąd idziesz. Czyli Saraj wie, że nie chce wracać do pani swojej. Uciekłam od swojej pani.
To jest miejsce, do którego nie chcę wracać. To wie. Nie chcę. My czasem w życiu też tak myślimy. Tego błędu to ja już nie chcę więcej popełnić. W te relacje to ja już nie chcę więcej wchodzić. Ale anioł pyta, dokąd idziesz? Czyli anioł jej zadaje pytanie, co ty chcesz teraz z tym swoim życiem zrobić? W którym kierunku chcesz zrobić swoje kolejne kroki w życiu? I kochani, jeśli jesteśmy w takim właśnie punkcie swojego życia, gdzie wiemy, że nie chcemy już czegoś robić, to powinniśmy sobie zadać pytanie, co zatem chcemy robić? Czyli przekuć to takie pozytywne myślenie. Nie czego ja nie chcę robić, tylko co ja chcę robić. Bo od tego momentu możemy wchodzić w jakąś zmianę. Oczywiście powiedzenie sobie, czego nie chcę robić, jest też ważne, ale to jest tylko taki początek. Natomiast musi być za tym to drugie. Co ja chcę teraz robić? W którą stronę iść? I Hagar wie jedynie to, że ona chce uciec od tej pani. I ona sobie myśli, że gdzieś poza tym miejscem, w którym była, jest jej szczęście. Ale zobaczcie, co jej mówi anioł, żeby ona wróciła tam. Czyli anioł jej mówi, nie, wcale nie masz gdzieś uciekać, tylko masz wrócić do tego miejsca, z którego wyszłaś. I może być tak w naszym życiu, moi drodzy, że my myślimy sobie, że jak gdzieś odjedziemy z tego miejsca, że jak gdzieś zmienimy całkowicie środowisko, nasze życie, to nam się wszystko nagle polepszy, nagle będziemy szczęśliwi. I czasem rzeczywiście może tak być. To zależy od sytuacji. Ale może też tak być, że my chcemy tylko uciec przed czymś, że my tak naprawdę mamy mnóstwo spraw, które powinniśmy rozwiązać w miejscu, w którym teraz jesteśmy, żeby móc pójść dalej, a nie uciekać od tego miejsca. Moi drodzy, mojej przyjaciółki syn, który ma bardzo poważne problemy, który ciągle jest nieszczęśliwy, ciągle jest niezadowolony, ciągle nie może znaleźć swojego miejsca w życiu, mówi jej tak: mama, ja to bym był szczęśliwy, jakbym wyjechał do Stanów. Guzik, prawda. Jeżeli nie potrafisz sobie tutaj zbudować szczęścia, jakiegoś takiego fundamentu szczęścia, to nigdzie go nie zbudujesz, bo nie jest tak, moi drodzy, że nam się rozwiążą problemy, które nosimy w sobie przez to, że my zmienimy miejsce zamieszkania. Jest dużo spraw, które musimy rozwiązać gdzieś tam wewnątrz siebie, tu i teraz. I dopiero wtedy możemy zmienić miejsce, jeśli będzie taka potrzeba. A może się okaże, że nie potrzebujemy zmieniać tego miejsca.
Czasem jest tak, moi drodzy, że to, że my chcemy tak wywrócić swoje życie do góry nogami, to może być oznaka tego, że my nie chcemy się spotkać z problemami, które są w nas i które powinniśmy rozwiązać właśnie w tym miejscu, w którym jesteśmy. Nie zawsze tak musi być, tak? Ale może to być jakiś taki sygnał. Szukam szczęścia gdzieś poza sobą, poza moim powołaniem, poza moją rodziną. Tu mi nie pasuje, to mi nie pasuje, ci ludzie mi nie pasują. Coś może jest nie tak w tobie. Coś może ty musisz przepracować w sobie. Zobaczcie, to Hagar upokorzyła Saraj na początku. I może ona musi powrócić tam i przeprosić swoją panią i pojednać się z nią. I może wtedy osiągnie spokój. Może też jest tak w naszym życiu, że musimy wrócić do jakiejś relacji, że musimy pojednać się z jakimiś ludźmi, czasem z ludźmi, którzy już odeszli, czasem ze zmarłymi musimy się, moi drodzy, pojednać, bo nosimy w sobie gdzieś jakiś ból, żal do naszego ojca, do naszej matki, którzy już dawno odeszli. Każdy z nas musi odpowiedzieć sobie na to pytanie sam. Moi drodzy, nie chcę już do tego wracać, ale do czego chcę dojść i jak tam dojść? Być może, aby dojść tam, gdzie chcę dojść, czyli do szczęścia, bo każdy chce być szczęśliwy, to może najpierw muszę wejść w przeszłość i coś tam rozwiązać. Także, kochani moi, wiedzieć, czego się nie chce, to jest jedna część, ale wiedzieć, czego się chce, to jest drugie i wiedzieć, jak to osiągnąć. I Chrystus nam proponuje dzisiaj, moi drodzy, w Ewangelii, jak osiągnąć szczęście. Co jest taką niezawodną podstawą szczęścia, co jest fundamentem szczęścia. Chrystus pokazuje nam, jak zbudować dom na skale, czyli taki dom, który będzie trwał pomimo różnych burz, które na niego przyjdą, pomimo różnych wichrów, pomimo różnych ulew, które go spotkają. On będzie trwał, on się nie rozpadnie. Posłuchajcie, moi drodzy, dzisiejszej Ewangelii. Są to słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Nie każdy, kto mówi mi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu, Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy oświadczę im, nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie, wy, którzy dopuszczacie się nieprawości.
Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie tak jak uczeni w piśmie. Wiatr wywrócił właśnie mój rower. Kochani, Chrystus daje nam przepis na to, jak zbudować stabilny dom. Jak zbudować taki dom, do którego będziemy mogli wracać, w którym będziemy mogli doświadczać poczucia szczęścia, w którym nawet doświadczając trudności będziemy czuli się dobrze, który pomimo różnych trudności będzie trwał. Tą przepustką do szczęścia, moi drodzy, dla każdego z nas jest miłość. Jest czynienie miłości. To powtarzam wiele razy tutaj w tych spotkaniach naszych, ale to jest przecież istota całej Ewangelii. Ewangelia to jest dobra nowina, dobra nowina o Chrystusie, o Bogu, który jest miłością. I nie da się, moi drodzy, przejść dobrze życia, mieć jakiegoś poczucia takiego spełnienia, takiego głębokiego szczęścia. Ja mówię o tym głębokim szczęściu, moi drodzy, takim szczęściu, którego właśnie nie rozwalą żadne burze, żadne deszcze, żadne wichry, które będzie w nas pomimo niesprzyjających okoliczności, pomimo tego, że doświadczymy jakiejś krzywdy w życiu, że coś nam się nie ułoży tak, jakbyśmy chcieli. Ja mówię o takim szczęściu. I to szczęście może dać nam miłość. To, że my będziemy czynić miłość. Oczywiście też to, że ktoś nas będzie kochał, jak najbardziej, ale nawet gdybyśmy byli kochani przez innych, a nie kochali sami innych ludzi, to nie będziemy szczęśliwi. Nie do końca, moi drodzy. Nie tak głęboko.
I Chrystus mówi dzisiaj do nas, do ludzi wierzących, wiecie, bo On mówi, nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Czyli Chrystus mówi do nas, do ludzi, którzy podajemy się jako ludzie wierzący, jako ludzie Chrystusowi, że to nie chodzi w życiu o to, abyśmy prorokowali, abyśmy czynili cuda w Jego imię, tylko w życiu chodzi o miłość, a te inne dary mają sens tylko wtedy, jeżeli służą miłości i jeżeli są czynione z miłością i ze względu na miłość. Także moi kochani, naprawdę miłość jest podstawą naszego życia, podstawą naszego szczęścia, wypełnianie woli Bożej w naszym życiu, czyli kroczenie drogą miłości jest podstawą naszego szczęścia. I jeżeli jesteśmy w takim miejscu życia, w którym właśnie chcemy coś zmienić, w którym doświadczamy jakiegoś bólu, jakiegoś trudu, jakiegoś niezrozumienia, to warto zadać sobie pytanie, moi drodzy, co mogę zrobić, aby więcej kochać? Co mogę zrobić, aby doskonalić się w miłości? I warto jest przylgnąć do Chrystusa, który jest miłością i od Niego uczyć się tej miłości, bo my jesteśmy, moi drodzy, wyuczalni. Naprawdę, my jesteśmy w stanie się nauczyć miłości, nawet jeśli do tej pory nie kochaliśmy. Nawet jeśli byliśmy obrzydliwymi egoistami, to jesteśmy w stanie nauczyć się miłości. Dzięki łasce Boga, ale też dzięki temu, że będziemy praktykować tą miłość, moi drodzy, że będziemy współpracować z tą łaską, bo łaska nie działa w sposób automatyczny, ona zawsze wymaga naszej współpracy. I wiecie, moi drodzy, kiedy byłam we wtorek w tej drugiej szkole Faustynki, opowiadałam wam o tym, to kilkoro dzieci miało taką prezentację na temat mózgu ludzkiego i prześledziłam sobie jedną z prezentacji. I było tam podkreślone to, że w mózgu mogą tworzyć się wciąż nowe połączenia między neuronami, ale to wymaga ćwiczeń. I wiecie, piękne jest to, jak nas Pan Bóg stworzył. Piękne jest to, że nasz mózg jest neuroplastyczny, że tam się dokonują wciąż zmiany, że tam się mogą dokonywać te zmiany na lepsze. Ale do tego wymagane jest nasze zaangażowanie, nasza praca. I moi drodzy, ta neuroplastyczność, ona pomaga nam w przyswajaniu wiedzy, ale ona także pomaga nam zmienić nasze zachowania, nasze nawyki. To wszystko jest możliwe dzięki temu, jak jesteśmy stworzeni, dzięki temu, jak funkcjonuje nasz mózg.
Więc miłości można się nauczyć, moi drodzy, można sobie przetrzeć w mózgu taką nową ścieżkę, która będzie pozwalała nam na taki trochę, można powiedzieć, automatyzm w miłości, czyli to będzie dla mnie takie normalne, że ja coś dla kogoś zrobię. Ja nie będę się musiała już tak mocno przymuszać. Jeśli będę to praktykować, z czasem miłość stanie się dla mnie czymś zwyczajnym, czymś, co praktykuję po prostu na co dzień. Moi drodzy, chciałabym, aby to moje dzisiejsze spotkanie z Wami nastroiło Was tak optymistycznie do życia i do tego, co się jeszcze może w Waszym życiu wydarzyć. Naprawdę mogą się wydarzyć rzeczy piękne, rzeczy dobre. Naprawdę w każdym momencie życia możemy dokonywać zmian w naszym życiu. To wszystko jest możliwe. W każdym momencie możemy uczyć się coraz bardziej kochać. Każda chwila jest dobra, aby rozpocząć właśnie tą drogę miłości, aby rozpocząć tą drogę doskonalenia się w miłości. Nawet jeśli do tej pory było mało miłości w naszym życiu, to od tego momentu może być jej więcej. Także moi kochani, Bóg ma dla nas bardzo konkretną propozycję. Wejdź w miłość, a zobaczysz, że zbudujesz taki stabilny dom, w którym będziesz doświadczać poczucia szczęścia, w którym będzie ci dobrze, w którym będziesz czuł się, w którym będziesz czuła się bezpiecznie. Myślę, że na tym mogę już zakończyć, moi drodzy. Chciałabym Wam tylko jeszcze powiedzieć, że być może nie uda mi się jutro nagrać filmu, ponieważ y, muszę być w szpitalu rano z moim mężem i nie mam pojęcia, jak dużo czasu będziemy musieli tam przebywać. Także gdyby jutro nie pojawiło się rozważanie, no to będziecie wiedzieli, o co chodzi i dlaczego się nie pojawiło. A teraz zapraszam Was jeszcze na mój wiersz. Propozycja. Jesteś w jakimś określonym miejscu swego życia. Wiele już się pewnie wydarzyło i to wiele zaprowadziło cię właśnie tu. Może wiesz już, czego więcej nie chcesz robić. Może wiesz, że nie chcesz już wracać tam, gdzie spotkał cię ból. Ale dokąd zmierzasz? W którym kierunku pragniesz stawiać teraz kroki swe? Bo przecież jesteś tu po coś. Przecież twoja pielgrzymka jeszcze nie skończyła się. Może zechcesz westchnąć do Ducha Bożego i na Niego otworzysz się. Może pozwolisz, aby ukazał ci smak miłości, aby nauczył cię jej.
I może czując jej słodycz, w niej odnajdziesz swój nowy cel. Może zbudujesz na jej fundamencie chwile, które jeszcze przed tobą. I dzięki temu z Bogiem zjednoczysz się. Trzymajcie się cieplutko, kochani. Leje deszcz. Pa!